Hej, tu Marta.
I Krzysiek z kanału Dom to Casa.
Kupiliśmy stuletni dom we Włoszech.
Dziś będziemy kuć elewację. Beton na elewacji zewnętrznej.
Jestem nastawiona do tego bardzo optymistycznie, co jest bardzo głupie. Chyba.
To ja powiem tylko tyle, że ja jestem pesymistycznie, ja jestem optymistą w tej rodzinie, więc ogólnie rzecz biorąc coś się, coś się pozmieniało na wiosnę.
My chcemy elewację pokryć tynkiem wtórnie, więc teraz po prostu musimy odkryć kawałki cementu, który blokuje dyfuzję i powoduje komin kapilarny. I następnie będziemy dawać tej cegle oddychać i wysychać, a następnie pokrywać ją tynkiem z powrotem.
Co to znaczy komin kapilarny, bo ty się posługujesz tym jak rasowy budowlaniec i technik.
Tak, a oglądają nas też osoby, które się nie zajmują budowlanką, więc komin kapilarny to jest coś takiego, kiedy jakby do czego by to porównać? Ja bym to porównała bardziej do tego, jak y, wrzucasz Mentosa do Coca-Coli po prostu.
To jest tak, jakbyśmy mieli tubę szklaną wypełnioną watą. Wata to cegła, a ta tuba szklana to beton. I jak wsadzimy tą tubę do wody naturalnie, to po prostu woda będzie wchodzić po wacie, po wacie, po wacie, aż nie osiągnie pewnego progu grawitacyjnego. Czyli jak woda nie może odparować, to idzie do góry, do góry, do góry. A jak jest wymieszana z solami, to idzie jeszcze wyżej i może podciągać do czterech metrów. I u nas takie zjawisko mniej więcej występuje.
W środku domu wychodzą wysolenia, tam gdzie odkryliśmy cegłę, więc podejrzewamy, że ten komin kapilarny to u nas ma się bardzo dobrze.
Ja zrobię małą odkrywkę i jestem przerażony, bo gdzie nie puknąłem, tam jest centymetrowa warstwa betonu. Twardy beton, który się skleił z cegłą i to trzeba doczyścić jak się da najlepiej. Trzeba to zerwać, zdjąć, nie uszkadzając przy tym cegły, co jest podwójnie trudnym zadaniem i prawie niemożliwym.
Spieku. Architekci powiedzieli, że tam, gdzie ta cegła ma pozostałości betonu na sobie, no to żeby już zostawić.
Druga przyczyna, dla której musimy ściągnąć cement, jest to, że on jest po prostu twardszy niż cegła i on powoduje dodatkowe naprężenia w ścianie. To znaczy, że jeżeli jest naprężenie w ścianie, ale cement nie pęknie, to pęknie cegła. I to osłabia po prostu mur. To jest takie long story short na chłopski rozum. Mój rozum.
Tutaj powinniśmy znowu dodać, że nie jesteśmy ekspertami, po prostu chcieli, <laughs> chcielibyśmy mieć ładny dom.
Po prostu słuchamy ekspertów.
Tak, więc to nie jest tak, że my sobie robimy trochę, co nam się żywnie podoba i co sobie stwierdziliśmy, że a, skujmy sobie.
Tak. Nie jesteśmy w sumie masochistami, chociaż czasem może wyglądamy na takich. To nie podejmujemy się prac, co do których nie jesteśmy pewni, że chcemy je wykonać i że one są w dobrym kierunku.
Ja nie chcę tego robić. Nie mamy jeszcze rusztowania, ale zaczniemy od dołu tam, gdzie możemy sięgnąć.
Bo to spowoduje, że po prostu ten komin przerwiemy. Jeżeli odkryjemy dół, to naturalnie woda sobie będzie odparowywać na tym etapie i na tym poziomie, a potem będziemy sobie spokojnie e, iść wyżej, jak dom będzie sobie powoli odsychał.
Iść wyżej.
Taka jest nasza nadzieja. Ale po tych pracach, które wykony- wykonaliśmy, nie jest idealnie, ale mam wrażenie, że jest lepiej.
Po odkuciu opaski betonowej, przedłużeniu e, rur spustowych oraz odkuciu odparzonych tynków w środku już wydaje się, że jest troszeczkę lepiej.
Teoria.
To przejdźmy do praktyki.
Przejdźmy do praktyki.
Może zacznijmy od tego, że nasz dom był bombardowany w czasie drugiej wojny światowej, więc istnieje prawdopodobieństwo, że mury zostały uszkodzone i pokrycie go betonem mogło być sposobem na szybką naprawę. Druga opcja jest taka, że ktoś tu wpadł w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych podczas ostatniego dużego remontu i postanowił użyć nowoczesnych metod napraw, bo taka była wtedy moda. Albo ten beton miał za zadanie utrzymać dom w jednej całości i poprawić jego konstrukcję. No, nie wiemy. My jedynie widzimy efekt. Jakakolwiek była intencja, wynik jest gorszy od zamierzonego. Architekci oraz pan Piotr, który wykonał ekspertyzę naszego domu, twierdzą, że powinniśmy sobie poradzić i tę pracę należy wykonać szybko, ale z należytą czułością. W naszej gminie do tego zadania nie trzeba specjalnego pozwolenia. Ciemniejsze plamy na budynku wskazują właśnie wysokość podciągania wody. Dzień pierwszy to zawsze dzień testowy, sprawdzanie technik, narzędzi, sposobów, żeby ustalić system i kolejność działań.
Brzmi jak plan nie na dziś, tylko na całe wakacje. Mój udar nie udaruje.
Twój udar nie udaruje.
Tak, mój udar nie udaruje.
Pokaż.
A, a, widzisz, widzisz?
Nie udaruje.
No o! Dlatego mi jest trudniej.
A udarował wcześniej?
Tak.
Tak tu nic nie zrobisz.
I robić. To może wrócę do ręcznego. Ja naprawdę lubię ręcznie.
Ale to jest masakra.
Dobra, dajmy temu odpocząć. Weźmy to, nie wiem, zrestartujmy do ustawień fabrycznych, ale nie sądzę, żeby to było to.
Więc powrót do metod jak na stażu. U Michała Anioła. Klasyczna proponowana metoda ściągania to stukanie młoteczkiem pod kątem. Ale nie jesteśmy remontowymi aniołami i nie mamy jakichś dziesięciu lat, które chcielibyśmy na tę pracę poświęcić. Więc młotowiertarki, ale delikatnie, z pietyzmem. W sieście znowu michałowanie.
To nie wygląda jak przemurowanie, to wygląda, jak gdyby ktoś po prostu dołożył cegłę.
Tutaj użyliśmy satyniarki do drewna ze szczotką nylonową, która ma nie uszkadzać lica cegły. Jej spieku, czyli jej wierzchniej warstwy. Gdy zniszczy się spiek, cegła jest bardziej podatna na warunki atmosferyczne i w konsekwencji może ulegać stopniowej degradacji. To nie jest efektowna praca. Odkuwanie maleńkich odłamków betonu daje mało satysfakcji i nadwyręża morale. Ale można na to spojrzeć z innej perspektywy. Jeszcze nigdy nie mieliśmy zaplanowanych całych wakacji już w marcu. Najtrudniejsze jest to, że cegła na dole jest bardzo mokra, miałka, a beton się z nią zespoił na dobre. Próbowaliśmy różnych technik skuwania. Z tynkiem, pod tynk, czyli pod włos.
Dzień drugi. Całą noc padało, lało fest, a mam wrażenie, że ten dół już odsycha. To jest niemożliwe, ale już mam takie wrażenie.
Ja nie mam tu żadnych obserwacji, natomiast wydawało się, tak jak Marta mówiła wczoraj, że będzie szło łatwo, a ja myślałem, że będzie trudno i każdy z nas miał trochę racji, ale wydaje mi się, że mamy już system.
Spojrzeliśmy w nasze notatki, skonsultowaliśmy się z architektami, skonsultowaliśmy się z osobą, która wykonała ekspertyzę budynku. No i dół, gdzie dół jest silnie obłożony betonem, no to y, mamy to szlifować, żeby, żeby nie ściągać całości betonu razem z cegłą, kawałkiem cegły. Ym, te, które ściągnęliśmy już, y, bo musieliśmy sprawdzić, jak to będzie odchodziło też, no to najwyżej wymienimy tutaj te cegły.
No więc najpierw będziemy odkuwać to, co odchodzi najłatwiej, a potem będziemy szlifować, polerować, satynować. Są narzędzia, jest chęć, jest czas.
Polska firma Dała nam przedział cenowy między czterysta a tysiąc złotych za metr, więc jest, naszych metrów jest tutaj ile?
trzysta czterdzieści?
Więc policzyliśmy, że to będzie około stu pięć, od stu pięćdziesięciu tysięcy złotych do trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych, coś takiego.
dwieście pięćdziesiąt średnie, jakbyśmy sobie wyciągnęli.
Więc czujemy się zmotywowani. Z dobrych rzeczy okazało się, że mój udar zaczął udarować.
Ja na przykład jestem bardzo cierpliwy, ale oczekiwałem większych rezultatów.
Tam pod wapnem jest beton. Dostaliśmy tuńczyka. Ale z morza, bo pani syn y, pracuje nad morzem, tak? W połowie ryb.
Albo łowię ryby.
Myślałoby się, że drugiego dnia jest łatwiej i że drugiego dnia będzie, y, będą znane techniki, ale się okazuje, że tutaj jest po prostu tak mocny beton, że ja to po prostu ściągam warstwami jak cebulę.
Ale zbyt długo trzymaliśmy tuńczyka na wyjątkową okazję i taka jest prawda, bo chciałem upiec chleb, więc dostaliśmy drugi słoik.
Ja mam taką metodę.
Prezentacja. Wtedy się nie niszczy spieku cegły, odpada tylko to, co powinno odpaść.
Ale to strasznie dużo roboty <laughs> trzeba.
Technika polega na delikatnym ostukiwaniu pod kątem czterdziestu pięciu stopni, aby odpadały mniejsze partie betonu.
A zatem znaleźliśmy otwór okienny.
Jak to jest krzywo wymurowane.
Tu jest jedna linia
Tu jest druga.
i tak się nie przemurowywuje, bo zazwyczaj to powinna być po prostu na zakładkę.
Wątek powinien być połączony, czyli te cegły powinny przechodzić tak, żeby to wzmacniało mur, a tak to jest ściana myśli, że nadal jest tu okno.
Tak, i tutaj pęka.
Tu widać nadal, jak poszło pęknięcie i tutaj sobie szło, jest takie wyżłobienie.
Ja mam w ogóle dzisiaj fajne spodnie robocze. Ja sobie nowe kupiłam męskie, tylko że nie mam paska i dobrze, że nie widać, jakim, <laughs> jakim skate'em jestem pod spodem.
Na robotę wchodzisz cała na biało.
E, ja bym szlifowała dół. To.
Czyli tak trzeba skuć, moim zdaniem.
I tutaj nam się robi nowa opaska betonowa z tego cementu, więc to też trzeba by było potaczkować.
Gdzieś nie spojrzeć, trzeba coś zrobić.
To jest dzień czwarty. Nie powiem, nie powiem, morale trochę spadły. A idzie opornie, ale myśleliśmy, że będzie jeszcze gorzej. Znaczy to jest, to jest w ogóle robota, której baliśmy się najbardziej na świecie. Dzisiaj będziemy odkuwać dół, bo jednak nie będziemy go szlifować, będziemy go yy, odkuwać. Wczoraj sprawdziłam, jak to działa. Działa tak sobie, ale piano, piano. Tak naprawdę to nienawidzę tego wyrażenia. Piano, piano. Uff. Na pewno to, co odkuliśmy, to już sobie schnie. To widać. Na upywanie pod kątem czterdziestu pięciu stopni jest najefektywniejszy. Czyli jedna taka ściana to tydzień dla nas. Z przerwą na siestę i tak dalej, i tak dalej.
Próbowaliśmy szlifować wierzchnią warstwę betonu, aby zrobić wżery, które następnie łatwiej będzie odkuwać.
Technika pod włos sprawdzała się na wyższych partiach, gdzie mur jest bardziej suchy i cement jakby słabszy. Dół, czyli cokół, jest dramatem, a praca Marty naprawdę mrówcza.
Tutaj Krzysiek satynował te dwa kawałki satyniarką i ona, ta cegła się zrobiła taka gładsza. I jako że zostaliśmy ostatnio wujkami.
To nie kupujemy prezentów, dostajemy je.
<laughs> Nie no, to jest prezent dla, dla małej yy, od sąsiadów, także mega miło.
Zdecydowaliśmy się na razie pozostawić część betonowych placków. Może po częściowym wyschnięciu cegła będzie inaczej reagować.
Krzyśka robota, moja robota. No tak, no straciłeś. Krzy...
Ja, ja nie mam. Ja, wszystko mi odeszło.
Krzy... <laughs> Krzysiek dostał białego oka na koniec i po prostu zaczął wiercić w tych cegłach. Dłubać, dziubać. No ten dół jest tragiczny.
To jest coś najtwardszego. To jest po prostu, to jest skała. No ja generalnie bardzo często myślałem o osobie, która wpadła na pomysł, żeby to zrobić.
To nie jest robota, którą się zrobi w jeden tydzień.
To nie jest robota, którą się zrobi w jeden miesiąc.
Rozumiem, dlaczego pan Piotr powiedział, że potrzeba nam y, rusztowania, dużo piwa i jazda.
Tak możliwe, że tutaj trzeba się znieczulać.
<laughs> Dzisiaj jest w sumie piątunio, to nie wiem, może powinniśmy to przemyśleć. Być może na tym etapie można już to robić satyniarką, żeby czyścić tą cegłę satyniarką, ale tam na dole ona też zostawiliśmy, zostawiliśmy takie płaty, żeby, żeby one sobie delikatnie odsychały.
To nie ma sensu.
Też po kilku dniach łatwiej ten dół nawet idzie, po, jak troszeczkę się odkuje i później można do tego wrócić. Na pewno będziemy do tego jeszcze wracać, ale tam na dole po prostu te cegły są tak mokre, że się kruszą, są miałkie.
Tak, będziemy musieli coś kupić, jakiś konsolidator do tego.
Ja bym kupiła dużo cegły i przemurowała cały dom. To tak tyle. Mam ochotę to zrobić, naprawdę.
To jeszcze mnie bardziej dobija, te twoje pomysły dzisiaj.
Dobra, ty już jesteś dzisiaj w ogóle piątunio.
No, ja teraz mam wrażenie, jakby mi tak korek wyciągnęli i tak
Ty odessało.
Widzę. Już na końcu krzyczałam na Krzyśka, zostaw to, zostaw to, ty już nie możesz tego robić, bo po prostu <laughs> widać, że jesteś wkurzony. Chciałeś dom we Włoszech, masz dom we Włoszech.
Chciałem dom we Włoszech. Mam dom we Włoszech. Zastanawiajcie się, o czym marzycie.
Trzeba bardzo mm, dokładnie marzenia.
Doprecyzowywać.
Ej, mi to naprawdę spucha prawa dłoń.
Wiesz, miała ręce tego robotnika budowlanego. Pogódź się z tym. Chciałaś dom we Włoszech? Masz dom we Włoszech. Szybko wraca karma.
Ym, dziękujemy, że byliście z nami w dzisiejszym odcinku. Good job.
Ledwo mogę wyciągnąć rękę.